W październiku postaw na listę numer pięć. Postaw na Polskie Stronnictwo Ludowe.
trzynaście milionów turystów poznało smak naszego krakowskiego obwarzanka. Chcemy, aby on w dalszym ciągu był w szkołach, gdzie mogą go smakować nasze dzieci.
Jako wiceminister pracy i polityki społecznej przygotowałam i wdrożyłam projekt Karty Dużej Rodziny. Okazał się ogromnym sukcesem. Ponad milion polskich rodzin korzysta z systemu zniżek i ulg. Teraz przyszedł czas na ogólnopolską kartę seniora.
dwadzieścia siedem lat pracowałem w policji, z czego dziewięć lat w pionie kryminalnym, w pionie śledczym. Chciałbym, żebyśmy wszyscy żyli bezpiecznie. Mam pomysły, mam energię, mam doświadczenie. Na pewno was nie zawiodę.
Miasto takie jak Kraków potrzebuje czystego powietrza i zdrowej żywności. Od trzydziestu lat pracuję w samorządzie, gdzie zajmuję się problematyką rozwoju obszarów wiejskich i rolnictwa. Zdrowa żywność to zdrowie nas wszystkich.
Jestem adwokatem, wiem, co oznacza odpowiedzialność za słowa. Jestem ojcem, dlatego wiem, jak ważna jest tradycja i rodzina, jak ważna jest przyszłość naszych dzieci. Pracuję dla województwa małopolskiego, dlatego znam jego potrzeby i wyzwania.
dwudziestego piątego października głosujcie na kandydatów z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jesteśmy zawsze blisko ludzkich spraw.
Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer pięć.